Witam serdecznie, tak jak obiecywałem, dziś pokażę Wam grę, jaką jest Erepublik. Niestety w ostatnim czasie nie dostałem się do kongresu, byłem 14 na liście wyborczej, dostało się tylko 12 osób. Ale nie zrażam się, będę próbował jeszcze raz w tym miesiącu. Z góry przepraszam za mój głos, ale dalej mam to niedoleczone choróbsko. Na ekranie powinniście teraz widzieć, już zalogowałem się do gry. I pokrótce opiszę tutaj moduł ogólnie gry, jakie on posiada, jak wygląda cała gra. No to zacznijmy może. Najpierw to jest nasza strona główna naszego profilu po zalogowaniu. Tu mamy taki mini shoutbox podzielony na naszą grupę bojową, znajomych, partię polityczną i znajomych z Facebooka. Dzisiejszy rozkaz ja już dzisiaj zapracowałem i trenowałem, więc tego nie pokażę, bo zapomniałem po prostu, że mam nagrywać, ale mogę wam tylko pokazać, jak w to wchodzimy. Ja tu mam zainstalowane oczywiście dwa skrypty. No skrypty. Jeden to jest Erepublik Staff Plus, a drugi Egov What Egov, no, w każdym razie ten. Ten Egov, on odpowiada właśnie, żebym miał rozkazy wydane przez kraj w gazetce, która jest tutaj, to są rozkazy. Ministerstwo Obrony Narodowej zawsze podaje rozkazy aktualne, gdzie mamy bić i z kim. I on po prostu pokazuje mi na głównej stronie tutaj o ilość gwiazdek, to jest priorytet walki. Akurat tutaj mam walczyć dla Polski, Join Poland, mur pokazuje, czyli jeśli jest przesunięty na naszą stronę, czyli mamy 59% w tym wypadku, nam nalicza punkty, jeśli osiągniemy 1890 punktów bodajże, wtedy wygrywamy, albo 1810, nie pamiętam, wtedy wygrywamy jedną mini. To są właśnie podany wynik mini, 32, 23. W tym wypadku Turcy wygrywają, ale ja mam zadanie, bo ktoś z mojej grupy bojowej nie przełączył na Turcję i ja nie dostanę bonusów, jeśli zabiję 25 osób. Muszę bić w Rosję, a w Rosji oddajemy regiony. Więc na razie nie będę tutaj bił. Większość gry odbywa się tak właściwie na Irku, na IRC. Tam jest taki jakby czat i tam wszystko jest uzgadniane. Tu jest, ktoś nawet tak ładnie uznał, że grę w Erepublik to jest właściwie 10% gry to jest strona, która jest tutaj, a reszta dzieje się na Irku. I to jest chyba prawda niestety. Niestety, stety. Dobra, pokażę Wam wszystkie te moduły. Więc tak, zacznijmy od mapy świata. Nie wiem, czy mi się tutaj wczyta, jak nie, to będę musiał na stronie głównej.
Nie, jest mapa, proszę bardzo. Aktualna na dzisiaj. I zacznijmy. Zobaczymy, jaka jest Polska tutaj. To nie tu. Ups, ups, ups. O tak. Te różowe wszystkie to jest Polska. To różowe to jest Polska. Tutaj i aż tutaj się rozciąga. Mieliśmy całą Francję i Niemcy. Niemcy to tutaj. Ale podczas wojny z Rosją, tak, biliśmy się z Rosją. Oddajemy im teraz te wszystkie te rzeczy. My się zajęliśmy całą praktycznie Rosję i chcieliśmy ruszyć na Chiny, ale Chiny nam spuściły niezłe mandaty właśnie na Syberii. Tu jest już Syberia i tu są Chiny. Tu są Chiny. Prawda? My posiadamy ten region tutaj, bo stąd kopiemy golda, czyli tą walutę taką jakby premium. Czerpiemy ją stamtąd. I w tym momencie Turcy nas tam wywołali powstanie i nas biją. Tam właśnie pokazałem ten mur. O, dokładnie tutaj jest 32 do 23 wygrywa Turcja i trzeba by było walczyć, no ale nie, szkoda mi bonusów. Na moim levelu te bonusy są dość przydatne. Dostaje się bazukę i batonik, który odnowiają 100 energii bez potrzeby, bo tutaj jest ile energii można odnowić w tym momencie. Nie? Ja mogę 546 odnowić, a mam 550, więc nic nie mogę odnowić, ale jeśli spadnie mi HP, to mogę dojść do 546. Zawsze jest tak, że możesz odnowić tyle, ile masz maksymalnie HP. Pomimo tego, że na przykład masz, nie wiem, cały pasek i tak mogę odnowić jeszcze potem tyle, ile mam maksymalnie. Nie wiem, czy to dobrze wyjaśniłem, ale chyba powinniście wiedzieć, o co chodzi. Tak. Mam swoje firmy. Tutaj rozwinięty ten ekonomiczny przemysł. Pracuję tutaj u kogoś, u Right Defendera, pod za całkiem dobrą stawkę. Minimalna pensja jest w tym momencie postawiona na 8 pelenów. Całkiem dobra stawka. Tu jest kopalnia złota. Ja dzisiaj wykopałem 0,37, maksymalnie można ponoć wykopać 40 golda. To są moje firmy, w których już pracowałem. Pracowników nie mam, ponieważ nie stać mnie na ich utrzymanie. W tym momencie jest straszny kryzys gospodarczy i nie opłaca się praktycznie nic produkować. Ja sobie produkuję tylko chlebki, bo to jest surowiec potrzebny, surowce żywieniowe i z nich się produkuje chlebek. No to ja sobie zrobię tych surowców żywieniowych sam i robię chlebek na własny użytek i sprzedaję go. Jedyne co sprzedaję to te surowce militarne, bo nie mam nawet fabryki broni, więc to jest mi kompletnie niepotrzebne. I sprzedaję to. Ale po 3 grosze, no to To tutaj tracę 10 punktów, no, 10 tych punktów wytrzymałości, chyba, no są wytrzymałości jakieś tak. I tracę 10, a zarabiam 3 grosze, a chlebek jest, nie pamiętam po ile, ale teraz dużo. Teraz dużo kosztuje w miarę. Teraz teoretycznie mógł spać. A to jest mój magazyn. Troszkę mały, ale nie jesteśmy na powiększenie. Tutaj mogę złożyć sobie bazuki. Częściej dostaje się w trakcie bitew. Czasami się wyświetlają taka ikonka. Wystarczy kliknąć. Jedna z części się tak pojawia. Kliknąć na nią i wtedy ją zbieramy. Ja mam 12 bazuk. Bazuki dostaje się też właśnie po wykonaniu tych rozkazów dziennych, tak zwanego mudo. O, tutaj sprzedaję właśnie 250 rawu za 3 grosze i nikt nie chce nawet tego kupić. No ale cóż, może się sprzeda do wieczora. Zobaczymy. Tutaj jest trening, on zwiększa siłę i wtedy możemy, wiadomo, mocniej bić no, z różnych broni lub normalnie. Najlepiej opłaca się w tym momencie bić z broni Q7. Ja tą broń otrzymuję od mojej grupy bojowej teraz, którą serdecznie pozdrawiam. No, ja mam rozbudowany tutaj darmowy trening na trzeci poziom, ponieważ była promocja, a ja miałem wystarczająco dużo golda, w tym momencie mam 16. Mam zbudowany, to jest plus 15 mi dodaje, w serii miałem 5. Można też za goldy trenować i to tak samo można rozbudować każdy po kolei. Wtedy można trenować na przykład na 4 różnych, wymaksowane więcej siły się dostaje. Najbardziej polecam nie wbijać od razu nie wbijać levela jak najwyższego, ja to źle zrobiłem. Tylko wbijać siłę, nie robić tych tak zwanych mudo i tak dalej. Wbijać tylko siłę, siłę, siłę i potem zdobywa się taki medal jak BH. To jest bohater bitwy. Hero Battle tak zwany. Czy Battle Hero, przepraszam, BH. Battle Hero. Ja otrzymałem jednego, ponieważ jesteśmy podzieleni na dywizję. Od 1 do 24 jesteśmy w pierwszej dywizji. I wtedy mniejsza siła potrzeba, żeby wbić ten medal. To jest za największe obrażenia, największy wpływ na bitwę w kampanii, ale po jednej stronie zlicza. Czyli jeśli twój przeciwnik ma nawet więcej u siebie po stronie, to ty i tak dostaniesz, że masz najwięcej po swojej stronie. No i tutaj są te dywizje, więc najlepiej najpierw wbić siłę, a potem dopiero wbijać level. Za to się dostaje, za każde z tych odznaczeń dostaje się goldy. Goldy są dość przydatne, bo one służą do rozbudowy, do zakładania firm i tak dalej. Ja byłem redaktorem naczelnym, no ale dostałem bana, więc przestałem cokolwiek pisać. Dostałem bana, już wam wyjaśniałem dlaczego wcześniej, więc nie będę do tego wracał.
Tutaj jest mój... To mi doda właśnie ten. Te rzeczy mi pododawał ten Erepublik Staff. No to on dodał mi tutaj Super Soldier Calculator, czyli mogę sobie w zależności od tego, jaki mam, no, gdzie będę trenował, to za ile dni zdobędę medal Super Soldiera. Za niego dostaję chyba też golda, jeśli się nie mylę. Chyba 5. To jest za 13 dni. No to jest ile bije z broni. Ile bije z broni, bez broni, z bronią Q1, Q2, Q3 i tak dalej, Q7. Ja naprawdę jestem słabym wojownikiem. Bardziej chciałem się poświęcić karierze politycznej, no ale nie udało się. Jestem w polskiej partii libertariańskiej, przepraszam. Zawiesiłem się tak na chwilę. Prezesem jest Mister Kwiat. Bardzo miła osoba. Zapraszamy tutaj serdecznie młodych ludzi. Serdecznie zapraszamy do tej partii. Partia jest naprawdę super. Ja po miesiącu, po tym jak byłem w niej miesiąc, od razu Mister Kwiat tak mi, po prostu byłem aktywny i Mister Kwiat wystawił mnie do kongresu, co mu serdecznie dziękuję. Jeśli by była okazja, bardzo chciałbym wystartować jeszcze w tym miesiącu. Nie wiem, czy mi może. Za 2 dni mamy wybory na prezydenta. No. Na razie prezydentem jest Sir Marvin. Nasza partia popiera tego oto prezydenta. Tu jest cała lista kandydatów. Widzicie, jest dużo partii. Tu jest ten moduł polityczny również rozwinięty. Jest moduł militarny, ekonomiczny i bitewny. Mam nadzieję, że nie będziecie widzieli tej ilości. Na stronie jest strasznie mało FPS-ów. Jak sobie jeżdżę myszką, tam 60, a jak się zatrzymam, to mam 1. No, ale nie będę zasłaniał już ust. No, tutaj są wszystkie partie. Tutaj popiera go aż 6 partii. Narodowa Demokracja. Ja startowałem z ich list. Może byłem tutaj, startowałem z ich list, ponieważ do kongresu mogę startować tylko partię z top 5. Moja partia jest siódma. To jest pod względem ilości członków, tam jest ta topka ustalana. Więc serdecznie zapraszam. Centrum to. Nie ma komentarza obecnie, to już. A, no bo chcą, żeby to właśnie zmienili wszyscy. Bo nikt nie bije przez to. Dobra. Jest tu również rynek pracy walutowy. W rynku pracy to wiadomo, można znaleźć sobie pracę, produkty sprzedać, kupić rzeczy walutowym, wymienić PLN-y na goldy. Tu jest stawka. Spadły strasznie, gold jest tani. 207? To było po 250 coś, ale to dlatego, że teraz są to kopalnie złota i cena golda spadła w stosunku do PLN, ponieważ jest więcej golda na rynku. To chyba normalne. To są również firmy na sprzedaż. Partia, sojusze.
Nie wiem, no to chyba wszystko. Mogę tam ewentualnie... O, dostałem jakieś dwa powiadomienia. Co się stało? A, skomentowali mój post. Dobra. Żyć. Dobra. Ja się z wami będę się powoli żegnał. Trzymajcie się. Cześć.